Komisja Bezpieczeństwa i Ruchu Drogowego spotkała się w Mieczownicy. Otrzymaliśmy od mieszkańców wniosek o wprowadzenie ograniczenia tonażu do dziesięciu ton oraz prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę. Wniosek podobny również wpłynął z Urzędu Gminy w Ostrowitym, gdzie wnioskuje się również o ograniczenie tonażu. Na komisji dzisiaj wyjazdowej ustaliliśmy po dość burzliwych obradach, że w zasadzie sprawy zostają nierozwiązane, czyli tak, ograniczenie tonażu mieszkańcy postanowili jednak nie wprowadzać, nie prosić nas o wprowadzenie ograniczenia tonażu. Postarają się jednak prowadzić rozmowy jeszcze z firmą Konspol, jak również z Urzędem Gminy w Ostrowitym o to, żeby wspólnie znaleźć rozwiązanie poruszających się pojazdów na, na drodze powiatowej z dość dużym tonażem. Nie chcą tym samym też ograniczyć swoim tutaj mieszkańcom, sąsiadom możliwości wywozu swoich płodów rolnych. Jeżeli chodzi o ograniczenie prędkości, to wiadomo już, że na odcinku Mieczownicy mamy to ograniczenie prędkości. Jest to oznaczenie znakiem teren zabudowany, który sam wskazuje na to, że już mamy ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.